Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj <laughs> lekcja trochę czarowania, a mianowicie wahadełko. Tutaj mam wahadełko zrobione <laughs> z pendrive'a i z nitki. Takie sobie tutaj stworzyłem, bo akurat miałem takie dostępne materiały, że tak powiem. Wy też możecie sobie takie wahadełko zrobić z byle czego. Ważne, żeby było jakieś obciążenie, no i ten sznureczek, który, żeby to mogło się po prostu dyndać. I teraz no, możecie też kupić jakieś takie bardziej profesjonalne wahadełko, jak chcecie. I teraz po co to jest w ogóle, o co z tym chodzi i dlaczego to jest takie ważne, że nagrywam o tym film. Także zapraszam. No, w domu mam kupione wahadełko takie profesjonalne, lepsze. No tutaj na miejscu akurat nie miałem go ze sobą, no to zrobiłem sobie takie. No i teraz co to robi i jak to czaruje? <laughs> No przede wszystkim mamy do wyboru na przykład wahadło, a możemy też mieć do wyboru różdżki radiestezyjne. To są takie, w domu też mam, nie mam tutaj, nagram jak przyjadę do domu. To są takie różdżki, które mają po prostu takie, może wiecie, o co chodzi. Takie różdżki i one tak reagują po prostu na nasze polecenia, pytania. Można nimi szukać cieków wodnych. Takim wahadełkiem też można. Niezła burza jest. Wahadełkiem też można robić różne ciekawe rzeczy. I co to wahadło tak naprawdę robi i jak to działa? Przede wszystkim wahadło łączy nas z naszą świadomością. Możemy zadawać mu pytania i dostawać odpowiedzi. Odpowiedzi, które są poza naszym ego, są jakby wewnątrz nas, połączone z naszą świadomością. Czyli są to takie odpowiedzi, można powiedzieć, trochę intuicyjne, których normalnie byśmy... ciężko by było nam je uzyskać. Jak wiecie, świadomość, Bóg, czy jak to nazwiemy, świadomość zna odpowiedzi na wszystkie pytania, zna wszystkie energie, wszystkie częstotliwości i wie wszystko. Zna nawet przyszłość, ponieważ w polu kwantowym nie ma czegoś takiego jak przyszłość, a rezultat jest już osiągnięty, więc Więc tak naprawdę dzięki temu możemy się dowiedzieć wszystkiego, nawet w przyszłości. I teraz kwestia tego, w jaki sposób to... O, coś mnie tu zalewa. <laughs> W jaki sposób, znaczy inaczej, jak sprawić, żeby to te odpowiedzi były wiarygodne, no to przede wszystkim trzeba to praktykować. I przede wszystkim nie można mieć oczekiwań co do tych odpowiedzi. <laughs> Nie można mieć, nie wiem, czy będzie słychać teraz, ale burza jest konkretna, wczoraj też taka była. Więc nie możemy mieć oczekiwań co do odpowiedzi, czyli pytam na przykład o coś i od razu mam w głowie odpowiedź tak. To jest odpowiedź ego, to jest myśl, więc to wtedy nie zadziała dobrze. Muszę po prostu być poza tym, czyli zadać pytanie i otworzyć się na odpowiedź. Nie próbować myśleć, czy będzie tak, czy nie. Albo często jest tak, że na przykład boimy się uzyskanego rezultatu i już sobie zakładamy, że odpowiedź ma być taka, nie? I wtedy ta odpowiedź nie będzie prawdziwa, bo nasze ego będzie tym sterowało. A nam właśnie chodzi o to, żeby było poza ego, więc to jest praktyka. Im dłużej, im częściej to będziemy praktykować, tak jak zresztą wszystko, tym będziemy dostawać lepsze odpowiedzi. I powiem Wam, że to naprawdę można <laughs> naprawdę dostać ciekawe odpowiedzi. Mi się już udawało różdżkami znaleźć no cieki wodne, to tak, ale na przykład jakiś przedmiot, który zgubiłem i różdżkami mi się udało go znaleźć. Także jest to ciekawe, warto to praktykować. Przede wszystkim, co jeszcze musimy wiedzieć, to to, że wahadło nie zadziała na wszystkich. Wahadło będzie działać na osoby, które przebudziły się duchowo, można powiedzieć, które weszły na duchową ścieżkę, które zwiększają swoje wibracje, które są czułe na to wszystko. Na przykład mój brat próbował zrobić coś różdżkami i kompletnie nie reagowały na niego. Z kolei mój kolega też brata, próbował coś zrobić różdżkami i one tak reagowały tak troszeczkę, I to było ciekawe, ale tak troszeczkę, tak dosyć słabo. U mnie reagują one po prostu masakrycznie. Znaczy bardzo dobrze. Też raz był u mnie radiesteta w domu, który miał różdżki i pokazałem mu dokładnie to samo, co mi, także jest to dowód, że na przykład u mnie to wszystko bardzo dobrze reaguje. I teraz co warto przed... No, my mamy takie wahadło, zrobiliśmy czy kupiliśmy, no to pierwsze co, no to trzeba to oczyścić energetycznie, więc możemy użyć albo jakiegoś kadzidła, albo intencji, po prostu oczyszczam teraz to wahadło. To wahadło jest czyste, zawsze mówi prawdę i zawsze i rezonuje po prostu z moją świadomością, rezonuje z moimi odpowiedziami. Także oczyściłem teraz to wahadło. Możemy też wrzucić go do plazmy. No pendrive'a nie będę wrzucał do plazmy, także pierwsze co to oczyszczamy to wahadło. Teraz, zanim zaczniemy na nim działać, to warto też zbudować sobie ochronę. Jestem chroniony, Bóg mnie chroni. Przed piorunami napiłem się plazmy. Także warto zbudować sobie ochronę, żeby mieć świadomość, że jestem chroniony, bo to jest zawsze jakieś, wiecie, czarowanie, więc <laughs> okej, więc jestem chroniony. I teraz zadajemy pytania do wahadełka. Pokaż moje tak. Czekajcie, skrócę to trochę, żebyście tak widzieli. Pokaż moje tak. Jest przód i tył, tak? Pokaż moje nie. I teraz, widzicie, jest na boki. Pokaż moje nie wiem. O, i teraz skręci tak dookoła. Pokaż moje tak lub nie. No to jest to samo, co nie wiem. I teraz możecie powiedzieć, że ja ruszam tą ręką, że tak, no bo teraz jak na przykład, czy mam na imię Michał? O, to możecie zauważyć, że ta ręka tak naprawdę wykonuje taki ruch do przodu, ale to nie jest taki ruch świadomy, że ja to tak specjalnie bujam. To jest takie właśnie Można to nazwać podświadome, to jest takie jakby świadomość poprzez nasze ciało wpędza w ruch to wahadło, poprzez naszą rękę, bo gdybyśmy zawiesili to wahadło gdzieś na czymś, nie mam tutaj teraz jak zawiesić, nie trzymali go w ręce, tylko zawiesili go i się go zapytali o coś, to ono nie będzie reagować. Ono reaguje w naszej ręce. Dlatego to nie jest tak, że ja jakby zaczynam tym ruszać, nie? Tak celowo, nie? To jest takie głębsze. To sobie zobaczycie. Zobaczycie, czy w ogóle będzie wam to wahadło, będzie na was reagowało, tak? Na przykład, no, czy mam na imię Michał? Czy mam na imię Andrzej? Widzicie? I nie. No dobra. Czy wahadło pokazuje mi prawdę? No dobra. Mamy. No to są takie podstawowe pytania, które zadajecie, czyli żeby pokazało wam wasze tak, wasze nie, wasze nie wiem, bądź tak lub nie. No i co jest najważniejsze, to umiejętność zadawania pytań. To jest tutaj kluczowe, bo teraz możemy zadać jakieś pytanie i ta odpowiedź może być dwuznaczna. No i teraz na przykład mam tutaj sól morską i chcę zapytać, czy sól morska na przykład jest zdrowa, tak? No mogę zrobić to w ten sposób. Czy ta sól morska jest zdrowa? No i pokazuje, że tak, tylko że to pytanie jest trochę mało precyzyjne. I co może oznaczać, że jest zdrowa? No, jeżeli zjemy jej za dużo, to ona nie będzie zdrowa, tak? Więc to pytanie jest takie, widzicie, czy jeżeli zjem bardzo dużo tej soli, to czy będzie to dla mnie niezdrowe? Widzicie? Czyli ta sól jest dla mnie zdrowa w niedużych ilościach, tak? Okej. No także widzicie, pytania trzeba zadawać konkretne. I teraz przykład takiego konkretnego pytania. Czy ta sól zawiera jakieś metale ciężkie?
Pokazuje, że nie. Ja wcześniej oczyściłem tą sól intencją, także to stąd ta sól jest po prostu czysta. Czy ta sól zawiera fluor? Czy ta sól zawiera magnez? Widzimy? I teraz mogę zapytać na przykład, czy ta sól zawiera więcej niż 0,4% magnezu? Pokazuje, że nie. Czy ta sól zawiera więcej niż 0,3% magnezu? O, czyli jest gdzieś pomiędzy 0,3 a 0,4% magnezu, tak? Czy ta sól jest czysta? No to też jest takie pytanie nie do końca, bo nie do końca wiadomo, o co chodzi, tak? No ale jest czysta, tak? O co jeszcze mogę zapytać? Czy ta sól zawiera wszystkie możliwe pierwiastki? Minerały? Tak. Także widzicie, możemy zadawać takie pytania i jeżeli my będziemy to praktykować i dobrze w tym, no ogarniemy się w tym, przede wszystkim nie będziemy mieli oczekiwań co do odpowiedzi, to wahadło naprawdę pokaże nam bardzo ciekawe rzeczy. Kolejne przykłady zaraz podam. I teraz pamiętajmy, że wahadło reaguje na naszą świadomość, która jest, jesteśmy bogami, możemy wszystko. Więc teraz ja mogę zapytać, czy możesz zwiększyć ilość magnezu w tej soli? Wahadło pokazuje, że tak. Czy możesz zwiększyć ilość magnezu w tej soli do 1% lub więcej? Nie. Czy możesz zwiększyć ilość magnezu w tej soli do 0,8%? Tak. Zatem zwiększ ilość magnezu w tej soli do wartości 0,8%. I gdy zakończysz, powiedz tak. I teraz zauważcie, że wahadło zaczęło kręcić się dookoła i to jest proces właśnie, można to nazwać leczenia. Tak samo możemy siebie uzdrawiać. Ono teraz czaruje, że tak powiem, i zwiększa ilość magnezu w tej soli.
I gdy ten proces się zakończy, powiedziałem dla wahadła, żeby potwierdziło mi, więc poczekamy. To może trwać różnie, może trwać parę minut, może trwać kilkanaście sekund. Także widzimy, no, zwiększa, zwiększa, czaruje. <laughs> Gdy zakończysz, powiedz tak. No niech ono sobie tutaj działa, działa, zwiększa magnes, sól będzie lepsza, stuningowana, tak? I w ten sposób możemy też czyścić, tak? Sól. Na przykład mamy jakąś sól. Ja miałem inną sól, którą nie byłem jej pewny, zapytałem się wahadła, on powiedział, że jest ok, ale też oczyściłem ją. I następne co zrobiłem, no to zapytałem o minerały i okazało się, że ona nie ma wszystkich minerałów, więc zmineralizowałem je, tą sól, tak żeby miała wszystkie minerały. O i widzimy teraz wahadło, o, przeszło już w tak. Czyli skończyło pracę. Dobra, teraz wahadło, powiedz mi, czy wartość magnezu w tej soli wynosi teraz 0,8%. Tak. Czy wynosi 0,9%? Nie. Czy wynosi 0,7%? No, trochę nam <laughs> wahadło zawariowało. No, zdarza się czasami. To pamiętajcie, że to nie jest jakby idealne. To może być bardzo wiarygodne, bardzo, bardzo dobrze, ale mówię, że trzeba ćwiczyć, ale pokazało nie. Także teraz ta sól ma zwiększoną ilość magnezu. Zaraz mi tutaj <laughs> zalewa mnie. <laughs> Kurczę. Zaczęło grubo padać. Muszę się przesunąć. Ja pierdzielę. No nie patrzcie. Zalewa.
Także tak to wygląda, więc możecie sobie... Oczywiście my możemy to robić bez wahadła, intencją, ale jeżeli nie wierzycie jakby w swoją moc, możecie użyć wahadła, wtedy widzicie, jak ono pracuje i możecie w ten sposób na przykład czyścić, błogosławić jedzenie. I powiem Wam, że naprawdę można zrobić różne ciekawe rzeczy. Na przykład mój przyjaciel ze znajomymi zrobili coś takiego, że sprawdzili, z jaką częstotliwością rezonuje jednodolarówka. Moneta $1. I okazało się, czekajcie, bo mi tutaj, że moneta jednodolarowa rezonuje z częstotliwością 666 Hz. 666, czyli częstotliwości szatańskie. I co zrobili? Użyli wahadła czy różdżek? Chyba różdżek używali. I zmienili, wykasowali tą częstotliwość rezonowania w jednodolarówce i zadzwonili do kogoś z zupełnie innego miejsca i powiedzieli mu, żeby sprawdził, z jaką częstotliwością rezonuje jednodolarówka. I okazało się, że została zmieniona także w tamtej jednodolarówce i we wszystkich jednodolarówkach na świecie. I mój znajomy to zrobił, bo my mamy taką moc. Więc zobaczcie, i teraz na przykład mamy wodę i możemy z niej usunąć na przykład fluor. Mój znajomy też to robił. No i potem pytacie, sprawdzacie, czy został usunięty, zadajecie pytanie i czy na przykład, no, czy jest fluor w tej wodzie. Jeśli wahadło powie, że tak, no to później zadajecie, robicie, wiecie, oczyszczacie. No i później zadajecie pytanie, czy jest fluor w tej wodzie. I co na przykład ciekawe było, jak ja używałem różdżek u siebie w domu, to miałem bardzo silne żyły wodne pod domem, które generalnie bardzo niekorzystnie wpływają na nasze zdrowie, jeśli my śpimy bądź długo przebywamy w takim miejscu, gdzie są te żyły. No i na początku, jak jeszcze nie wiedziałem do końca, o co chodzi, no to kupiłem od radiestety takie bardzo drogie maty, które blokowały to pole, no ale to musiałem kłaść je pod łóżko czy gdzieś.
No i one faktycznie blokowały to pole, bo gdy szedłem z różdżkami, to po prostu różdżki się, bo różdżki działają tak, że zazwyczaj mówią tak, to robią w ten sposób, że się krzyżują, że o tak, a nie, no to... I teraz jak ja szedłem na żyłę wodną, to w momencie, kiedy wchodziłem na żyłę wodną, to się robiło tak. W momencie, kiedy wychodziłem z żyły wodnej, no to się robiło z powrotem tak. I teraz w pewnym momencie ja mówię, kurczę, przecież ja mam taką moc, że mogę wszystko. Więc intencją usunąłem te żyły wodne spod mojego domu. I później chodziłem z różdżkami i już nie było ich. A wcześniej były. I radiesteta też je, dokładnie tak samo jak ja, dokładnie tak samo je po prostu znalazł. Także ja to usunąłem i tyle. Mamy taką moc. Możecie powiedzieć, że to jest jakieś mambo jumbo, że to jest jakieś, że usunąłem i zacząłem wierzyć w to, że zostały usunięte i że to zaczęło pokazywać, że, albo że wierzę w to, że tutaj magnes został zwiększony, więc specjalnie jakby tą ręką ruszam. Mówię, to jest ćwiczenie, to jeżeli będę miał oczekiwania takie, no to tak może być, ale teraz czy wartość magnezu wynosi tutaj 0,8%? No pokazuje, nie? No i teraz mówię, no im bardziej będziecie to ćwiczyć i im mniej będziecie mieli jakby oczekiwań, no to tym będzie wam to bardziej, lepiej pokazywało prawdę, tak? Także tak to wygląda. Rzecz jest bardzo ciekawa. Polecam. Naprawdę polecam. Możecie się uzdrowić na przykład. Wtedy wahadło zacznie się kręcić. No już teraz tego nie będę robić. No i pamiętajcie, no to też jest kwestia jakby wiary, że, no, że to wahadło, no uzdrawiacie się tym wahadłem, ale też musicie w to wierzyć, tak? Że to was uzdrawia i że to uzdrowiło, a nie, że za chwilę wy znowu, a dobra, no coś tam poczarowało, ale dalej będę chory, nie? Także to jest, no wiecie, no to jest taki bardziej przekaźnik, to jest taki, który odpowiada na naszą świadomość. To nie jest jakieś cudowne czary-mary, że to wahadło. Tak naprawdę moc jest w nas i to nasza moc tym wszystkim kieruje. Nie moc tego wahadła, bo to jest tylko narzędzie.
Także zachęcam do ćwiczeń, do praktyki i ono może powiedzieć Wam naprawdę bardzo fajne rzeczy i ukierunkować Was. Jeżeli gdzieś się zagubicie, no to naprawdę, naprawdę jest to czasami bardzo korzystne. Także polecam. Okej, w tym filmie myślę tyle. Następny, jak wrócę do Polski, to nagram Wam o różdżkach, pokażę Wam różdżki. Także dzisiaj taki <laughs> film trochę inny, ale no widzicie, że potencjał jest. Wszystko ogranicza nas wyobraźnia. Jak mój przyjaciel usunął częstotliwości negatywne jednodolarówki worldwide, tak? Na całym świecie. Możemy zwiększyć swoją częstotliwość, swoje wibracje podnieść, swoją aurę. Możemy zapytać, jak mamy dużą aurę. Możemy zapytać, z jaką częstotliwością wibrujemy, tak? Różne, no, to jest wszystko kwestia, mówię, wyobraźni. Także tyle w filmie. Dzięki za wysłuchanie. Miłość, światło, namaste.